I jeszcze, jeszcze raz prosimy o to, żebyście zatańczyły, a Państwa prosimy o to, żeby razem z dziewczynami dołączyli i spróbowali zatańczyć. Czy jesteście gotowe na to, żeby nauczyć naszych rodziców tańczyć? A, a czy wasi rodzice umieją tańczyć? Ala, twoi rodzice umieją tańczyć? Okej. Tata z przodu. No dobra, powiedzmy, że umieją, ale podszkolimy, tak? Dobra, okej. Ja już was nie stresuję. Jeszcze raz w takim razie prosimy o piosenkę, a rodziców tutaj na widowni proszę o to, żeby razem z naszymi dziewczynami spróbowali zatańczyć chociaż kawałek. Pięknie, moi drodzy rodzice, ruszamy się! Młynek do góry i na dół! Łapiemy się za rączki! Do góry! I podskakujemy! Zakładamy buty i strój. Pokazujemy uśmiech. Lecimy w gwiazdy. Uwaga! Podskakujemy!
Choćby wolno, ważne, by nie przestać iść. Odwagi pełne mam kieszenie, strach od dawna nie śpi. Nie budźmy go, razem z nami chodź. Razem możemy zdobyć to, co chcemy. W sercu masz taniec, świat nie ma granic. Poleć na księżyc, zabrać wartość tęczy. Zrobisz to na... Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zawsze gra. By potańczyć przy staweczku, mamuś jej nie puściła. Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do Poleczki, ale mamuś będzie zła. Słonko wstaje, spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka nocą dna. Proszą chłopcy panie, lecz gitara zła. Porwał Zosię chłopiec znany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich tak. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także, a serce rwie się do Poleczki, niech tam matuś będzie zła. Matula mnie ubije, niech się gniewa, co mi da. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał już przestać. Serce rwie się do Poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ej, Poleczko, ty Poleczko, twoje różki cały świat popromienią jak słoneczko, co uprzecie każdy raz. Leć, Poleczko, do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w Poleczki, już nie będzie na mnie zła.
I wielkie brawa!